Dzień dobry, to jest Zdesperowani Gromowładni. Ja nazywam się Kamil, a to jest kolejna gra 3 na 3 Ranked.
Tak, i oprócz Kamila jestem ja, pod nickiem Fazio13, Kamil gra pod nickiem Haremun i z nami jest dzisiaj Julek pod nickiem Monte.
Hi Hitler.
Jej.
Julek, zawsze przywitaj się, jak skończę mówić. W każdym razie.
Powiedziałem hi Hitler.
To fajnie.
No to super.
Nic nie mamy do twoich poglądów.
No to super. No.
Ja też.
Nic nie mamy do twoich poglądów. Ja też.
Ja też. <laughs>
Ale mógłbyś się... <laughs>
To bez sensu, jeżeli masz coś do własnych poglądów.
Ej, no mi się moje poglądy nie podobają.
Też.
To jak z nimi żyjesz?
No ciężko jest.
Kurde. Nie akceptujesz sam siebie.
No. Ale przynajmniej ładny jestem. <laughs> O Boże, jaki zamuł! Ciśniemy.
Dobra, w każdym razie w przeciwnym teamie jest Kennen, Renekton i Galio. A my gramy
Galio jest pod supporta w tym momencie. Specjalnie tak zrobiliśmy, żeby był kupą.
specjalnie.
Bo Galio ma taką fajną pasywkę, że im więcej ma Magic Resistów, tym więcej ma AP. A my nie mamy w ogóle AP i on będzie robił Magic Resist i nie będzie mu to potrzebne i będzie papierem. Koniec.
Chyba że się zrobi pod tanka.
No, czyli będzie takim supportem tankiem, no. Będzie musiał
Ale i tak nie będzie zbytnio robił nam nic.
Będzie kupą i tyle wam powiem. Kupa.
Kupa, kupa.
Kupa śmierdzi. Boże, wszyscy robią te. <laughs> Do rany.
No to się opłaca robić do rany.
Lol nie.
To rany są OP.
Longsword.
Jeżeli wiesz, jak je wykorzystać.
Longsword.
Longsword i dwie poty. Super.
Longsword.
Longsword, longsword.
Raszuję Hex Drinkera.
Longsword, longsword. Ochraniam górę.
Ja ochraniam tyły. <laughs> Nie no, chodźmy ich ten na First Blooda.
Ja sobie tańczę.
Masz miecz świetlny, cieszmy się.
Ja też. A ja postawiłem sobie topór na głowę i zacząłem.
A jestem Riven i mam białe włosy.
Darius, I'm your father.
Dobra. Dobra, ja mam najmniej HP w tym momencie, więc Dawid wbijaj.
Nie. Idziemy. Bijam, bijam, bijam.
Ja mam W jak coś, nie? O, ciśniemy ich!
Tu nie ma. <laughs> Kamil.
Akurat przyszli! <laughs> Jest Ignite! A i tak ten, Alpha Strike, super.
Dobrze. Julek, cofaj.
Ja się cofnę.
Fajnie.
To dobrze, że nawet nie użyłem tego. Egzosta.
A ja użyłem Ignite'a.
Ktoś tam użył Ignite'a, ale nie wiem, komu skrzyłem.
Ja użyłem Ignite'a i dobiłby go, a ty użyłeś Alpha Strike.
Nie sądzę, żeby go dobił.
Jak przeciwnik w tym momencie jak...
Co on miał? On miał potę. On użył poty.
Co?
On użył poty, by ten Ignite go nie dobił.
Słabe obliczenie masz, Dawid. On miał...
<laughs> To dobre, jakby nam uciekł przez to, że zwaściłeś to W.
Nieprawda.
<laughs> No to było słabo.
Jakie... A, to.
Nie ma dołu. Dobra, jest Kennen. Jest Galio.
Super, cieszę się.
Czyli Renekton jest u mnie.
Jest Renekton. Dobra, Renekton idzie do ciebie.
Skoro jest Kennen i Galio, to się cieszę, że raszuję Hexdrinkera.
Patrz, jaki tu sprytnie odgoniłem od ciebie.
No to faktycznie.
Patrzcie, Renekton zaczął z tym swoim W.
Jak ja dawno nie grałem Riven. Riven jest taka fajna. Ja gram tylko APK-ami.
Renekton zwaścił flesza już.
On jeszcze...
Wow.
Ej, ten Galio jeszcze się nie skapnął, że jesteśmy całym teamem AD.
Nie dawaj się, Kamil, tak harasować, dobrze?
Ale oni nic nie zrobili.
Ale i tak się nie dawaj harasować.
Nie, nie będziesz mówił mi, co mam robić.
No nie, znowu.
No się z tego zaraz wyleczę, ziom. Ja sobie farmię.
Biorę E. Kamil, co wziąłeś na drugi?
Q.
Q? To dobrze. No on mi nic nie robi.
Przyjąłem to na klatę, lol.
Super.
Przecież nie będziemy się z nimi bić.
Zwaściłem flesza jak coś.
Ja sobie farmię.
O Boże. Na razie oni mają lepszy połk od nas.
No mają.
Musimy uważać, żeby to się nie obróciło przeciwko nam.
Ja chcę jak się najszybciej cofnąć, żeby mieć ten. Muszę mieć 950. Jak najszybciej.
Na Hex Drinkera?
Tak jest moja taktyka, tak. SS.
Sfarmiłeś tego dużego miniona.
Pójdę po ich ołtarz może, co? Chodźcie.
Oni chyba tam poszli, wiesz?
Nie przejmuję. Przejmuję go już, dobra.
No, oni są.
Idziemy tam.
Dawaj, dawaj. Chodź. Ja tutaj jestem. Kennen.
W.
Jego. Nie, dobra, nie.
Ach, zaciąłem się na ścianie. Dobra, o, ten, altara.
Dobra, przyjmijmy ich i nasz.
Słabo cię, Julek, słychać.
Ja idę na dół przejąć farmę i żeby im te creepy pomarły.
Czy to dostaniemy za to kasę? Chyba tak.
Tak.
Tak, ja idę na nasze.
O, super. Jeszcze 200. No jest.
Czyli zaraz... O, apteczka. Master G.
Okej, to okej.
Całkiem dobrze to nam idzie na razie.
Ten Galio będzie całkowicie useless. Magic Resisty kupił.
Co robi nadal resisty?
Czy on jeszcze nie wie, że my w ogóle nic nie mamy AP?
Ale Galio myśli, że ma Magic Resist, wiesz, to na armor też.
Nie za bardzo cię słyszałem.
Mówię.
Julek powie... Aha, dobrze.
Dobra, no mów.
No to ty powiedz. Kamil, uważaj, bo oni cię mogą teraz zabić łatwo.
No wiem.
Bo on myśli, że ten Galio...
Zostaw tego miniona! Dobra, on go wziął.
Renekton do was poszedł.
No spoko.
A, dobra, widzę go.
Dlatego się nie chciałem z nimi bić. Chciałem wziąć wilki i uciekać. Niepotrzebnie przełaziłeś.
Julu, uważaj, bo oni się tu kręcą.
Dobra.
Wow, trafił.
Oni mają po drugim levelu. Ja Hexdrinkera.
Serio?
Trzecim.
No to przed chwilą wbił trzeci. Hie, hie, hie. Ktoś tu mówił coś o harasie.
Gdybym ich przyciągnął, to byś ich zabił?
Ja nie. Chociaż. No właśnie jest ten problem u mnie, bo nie grywam takimi postaciami i nie wiem, na ile mam damage. I dlatego się boję wbijać.
Duży, bardzo duży.
No jestem w sumie Riven, nie?
No, w early.
Dobra, mam czwarty, możesz wbijać jak coś.
Gdybym miał szansę ich przyciągnąć we dwójkę, nie?
No właśnie chodzi o to, że ten, jak będziesz miał okazję, to przyciągaj.
Albo przynajmniej tego Kennena.
Flash je.
Nie, a tak to może nie.
Idę po apteczkę.
Take it.
Musimy uważać, Kamil, bo Renektona nie ma.
Spoko.
Chociaż dobra.
Ja ucieknę.
On jest...
Nie wiem jak ty.
Julek go zoonił.
No chciałbym się bić jak najszybciej, dopóki ten Hex Drinker mi daje ogromną przewagę.
Nie ma...
Cofa się.
Idzie na Kennena, dawaj, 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 dawaj.
Ej, idę na Kennena.
I przyciągaj go.
Nie, dobra, on... Kurde, myślałem, że uniknę tego.
Daj, mogę za mną pójść, on tu stał przy krzakach. Och! Ale
Dobra, nie. Dobra, Julek tam sam zabija. Kamil, nie! Nie, nie masz aż tyle mocy.
Zwasić ulta i spuszować tureta, czy nie?
Daj, nie masz już tyle mocy, uciekaj.
Albo nawet nie muszę.
Pomóż mi! Zabijasz, świetnie. Ładnie.
<laughs>
Double kill.
Ult?
Nie. Piąty level.
Nie!
A.
Piąty level. Oni się wbili w nas.
<laughs>
Ale ładna akcja. Ja chyba sobie też kupię Hex Drinkera.
No. Hexdrinker naprawdę robi to wszystko. To już się nauczyłem, jak ten, mnie kontrolowali z Hexdrinkerem. Już zaraz mam szósty. W sumie mogę jeszcze zrobić Brave Face, to zrobię szósty. Boże, nafidowana Riven, Master.
Dobra, jest 7-0.
To już jest wygrany.
Ja w sumie jestem w roli supporta, to smutne.
Znaczy no, kurczę, robisz damage. Po prostu nie masz killi.
Jeszcze nie robię, wiesz. Julu, cofaj, bo idą do ciebie.
Nie.
Oni mogą cię zabić. Dobra, nie mogą.
Nie, robię altara.
Oni oboje mają taki sam level jak ty łącznie.
<laughs> Tons of level.
O, zrobię sobie to. I do ranka. I mam dużo lifesteala, jest super.
Ja chcę dofarmić szósty i chcę coś w końcu zabić.
A ja idę puszować.
Żeby...
Prawie inhiba.
Gdzieś tu Galio chodził, ale nie widziałem go.
No, Dalio się robi pod no damage. Znaczy no, ma ten, kielich. Ja tu jestem.
Dobra, to chodź tu. Dobra, nawet nie...
Ja już go zabiłem? LOL!
No?
<laughs> Chciałem...
Ja nic nie zdążyłem zrobić, mi puść.
Ja myślałem, że z ulta go dobiję. <laughs>
Nie ma Reni, jak coś.
Jego dobij z ulta.
No nie wierzę.
Ej, pomóż mi, pomóż mi!
No dobra, kurde, zabiłbym go, Dawid.
Nie! Ktoś mi pomoże, ktokolwiek. Julek, pomocy!
Ups.
Dobra.
Umierasz?
No nie! Ostatni hit.
Haha.
Nie wiem, jakbym mógł uciekać się.
Dobra.
O Boże, co za gra.
Kamil, oddałeś killa, jesteś słaby.
<laughs> Feeder, report.
Przepraszam.
Lider.
Ej, jest na Blade'a.
Przestańcie, koledzy.
Jestem 005, dajcie mi coś zabić.
Nie. Ja nie wiem, kiedy ja zabijam.
<laughs> Darius z ultem.
No.
Ej, ja się wbiłem z tym ultem wtedy, ja w to nie mogę sobie w ogóle tego wyobrazić, co ja zrobiłem.
Dobra.
Mam Blade'a.
Wbiłem się z tym ultem, zabiłem go na W.
Dobra, czas pilnować topa.
Jesus. Nie spodziewałem się, że robię aż taki damage.
No bo ja wtedy Q puściłem też chyba.
Co?
O Boże, bo ja wtedy Q chyba puściłem też. I to albo się tak skumulowało, albo ty go dobiłeś naprawdę.
Znaczy kurde, ja przyszedłem, kiedy on miał 3/4 HP i wtedy się wbiłeś?
Nie 3/4, połowę, co ty? No dobra, 3/4.
Kto to jest niesłowny?
No ty.
Nie ma Reni.
Reni? A, Renektona. Kamil, idę do ciebie.
Renata.
W sumie jak Renekton tam wpadnie, to my też go zabijemy.
No spoko.
Nie, Julu, tutaj nie masz iść. Tutaj już nie ma żadnych killi do zabrania.
Może jednak chociaż do pomocy.
Dobra, dobra.
Lol, oni nie mają szóstych! Dlatego przyszedłem zginąć.
Ja chcę go zabić. No, super.
<laughs> Kurde, gdybym miał ten, ulta.
<laughs> Nie dam ci, nie dam ci, wierz mi.
No ale patrzcie, się wbijacie, to...
Kurde!
No zabrał.
Sorry.
Jebany kser, masz reporta.
<laughs> Kurde!
Kurde.
Report...
A już chciałem ciebie zrobić supporta.
Report Fazio. Chyba zagramy jeszcze jedną.
Spoci.
Chyba to skończymy. W której sekundzie tutaj można surrender dać?
15.
15.
Aha. Dobra, to chociaż możemy...
Uwaga, Galio szósty, Galio szósty.
Proszę Dawid, ja już tam idę. Ja mam ulta jak coś.
Tak. Ja mam ulta za 1,5 minuty, ale...
Tylko Hexdrinkera nie mam.
Dobra.
Ale z Renektonem mógłbym się lać. Z miłą chęcią.
Wow.
No chodź tu. Renekton i Jonki. <clears throat> Fajnie.
Idziesz tu, Kamil?
No dawaj.
W sumie nie powinieneś tutaj tak przychodzić. Teraz oni tutaj pewnie przyszli i nie będą chcieli wbić.
Nikt nie robi pancerza z nich, nawet Renekton. <laughs> Robi Joniany.
Ej, oni tutaj idą.
Mam ulta.
Kamil. No dawaj.
Lać się z nimi?
Chodź tu. O kurde.
No nic nie mogę zrobić.
Lidery jebane.
Tylko chciałem uciekać. Przegraliśmy.
O kurde.
Dawid!
Czekaj, zobaczysz, co się stanie.
Dobra, Julek robi tripla. Dziękuję.
No jednak master, nie?
Nie, jednak nie.
Patrz.
Nie zrobi, oni się porozdzielali teraz.
Będzie mieć dwa tripla. Patrz.
Dlaczego oni...
Bo chciał pomóc drugiemu przecież. Dobry team.
Super.
Tripla.
Mówiłeś coś, Dawid?
Czy... Tak.
Nie wątpiłem w ciebie. To jest jednak master.
Dziękuję.
No.
Czyli dobrze, że ci zabrałem tamtego tripla, tego killa. W końcu przynajmniej ja jakieś mam normalne staty.
No ja sobie kupiłem tego. Sanjik Blade'a sobie kupiłem.
A, że nie masz 0-1?
No, jest 1-1-6.
Dobra, poczekajcie, stać mnie na... Dobra, o, statika mam.
Teraz to poszli. LOL, oni są wszyscy na topie? <clears throat>
Dobra, ja przejmuję altary za altarę, będę miał więcej golda niż z nich.
Jakie mam? Mnie zabili.
W farmie przeciwników. Ma więcej golda niż od minionów.
Przejmuję altary, nie? Oni pewnie tam zaraz do ciebie wpadną. Renekton tu już idzie.
LOL, dlaczego on poszedł do ciebie, nie do mnie?
Bo ja przejmuję... Ej, on idzie do ciebie, chodź tu. Ej, wszyscy tu idą. Zabijmy ich. Kamil. Przepraszam.
Idę.
Tak. Zabijmy ich. Daj, ja nie jestem niezniszczalny.
A. Dobra, Julek.
Siema!
Wiesz, co masz robić. Wiecie, co z nim zrobić.
No i GG.
Czy ja wiem?
Może to skończyć. Jakby puszował. No weź, mistrzu.
Ej, a wiecie, że ja mam więcej farmy niż wszyscy oni razem wzięci?
Czekaj, 9... No, co ty nie powiesz?
No shit, Sherlock.
No ciekawe czemu. Pewnie dlatego, że oni non-stop nie żyli.
No nie mam pojęcia czemu.
Jak ty, kiedy ty miałeś siódmy, to oni mieli... To Galio
Po trzecim.
Czwarty.
miał trzeci, a Kennen miał czwarty. No przepraszam, było na odwrót. Kennen miał czwarty, Kennen miał trzeci, a Galio czwarty.
Kurczę, ona jest taka mocna, nie potrafi nią grać. Niestety to tutaj pokazuje.
Dobra, Julek, zabijaj ich tam.
Wbić?
Wbijasz, zabijasz.
Wbijaj, przecież sam zabijesz, nie?
Pół HP z Alpha Strike'a masz. Fajnie, że uciekał przyspieszając się.
Renekton jeszcze przyjdzie?
<laughs> Zapraszam.
Kurde. Ping mi się utrzymuje, to jest dziwne. Teraz pada.
Dobra, kończmy to i nagrywajmy kolejną grę. Renekton jest. Jeżeli go przyciągnę, to on umrze chyba.
Nie żyję.
Wiesz, pod turetem to bym nie chciał się z nim bić.
No to jest master, ziom.
Bo ja mogę umrzeć, nie?
No ty tak.
I raczej prędzej ja umrę.
No ty się leczysz, ziom. Masz medytację. Ziom.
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 Nie mam ulta.
Mam go.
A ja nie mam ulta.
Wbijajcie. Dobra, to tyle było jego ulta. Ej, to mnie fokusuje.
Do usług. Przerwałem ulta Galio. Hie, hie, hie.
To super. Ja się cofnę.
Kończymy to, Dawid.
Nie, dobra, ja też się cofnę.
No weź, ja już ulta odpaliłem.
Ale Kennen za 3.
Skończylibyśmy to, ja mam ulta. O Jezu.
Nie chcę.
I zmarnowałem ulta przez was.
Zjebałeś.
Moglibyśmy to skończyć bez problemu.
A co tobie się tak pali?
Bo chciałbym zagrać drugą grę, ale prawdopodobnie już jej nie zagram.
Dlaczego?
Nie mam czasu.
To jest złe określenie, ponieważ wszyscy mamy tyle samo czasu, wiesz? Każdy z nas ma 24 godziny na dobę.
Tak czy siak, nie mam czasu do zagospodarowania dla gry.
No.
Dobra, to chodźcie wszyscy na topa i kończymy.
No tak. Przez chwilę mogliśmy to skończyć. Dobra, nieważne.
Nie, bo oni, ty się akurat szybko rodzisz.
Dobra, Julek, ty idź topem, a ja tutaj będę cisnął bota.
Pójdę dżunglą właśnie.
A ja?
Dobra, Julek, sam ich zabijasz.
To Julek idzie środkiem, ja puszuję to.
Ja puszuję.
Pewnie widzowie by chcieli zobaczyć, jak ich zabija, a to dupa, ja zabijam miniony.
Ech. <laughs>
Jeden, ale to było 1 na 3. Mam prawo zginąć.
Zginąłeś, ciota.
I tak zginąłeś. Ciota.
Ale zabiłeś ich? Zabił.
No wszystkich ich zabił.
Nie mówię, że mam 19 killi, nie?
No to oddałeś im kupę kasy.
19-1. Feeder.
No ile ty im kasy dałeś, nie ziom?
Powiedział 3-2.
Dead, puszujemy to.
No a co ja innego robię?
No nie wiem, tańczysz przy tym turecie w sumie.
Dobra, zabijmy go. Chodź tu.
Już tam pędzę do was.
Cześć, Dawid.
Ja go zabiję. No, zabiłem go. A ja chciałem go właśnie zabić. Za to ty umrzesz i nikogo nie zabijesz.
Mi się wydawało, że to jest master, <laughs> lol.
Widzisz? Ej, ten Galio umrze zaraz. Miniony, fokusujcie go.
Ale ja mam jakieś zwidy już, nie mogę już grać w tą grę.
Dobra, zrobię sobie jeszcze, wiecie co?
Julek, kończ to.
Ja byłem na 100% pewny, że to jest master za mną.
Jest i tam trzech.
Dwóch. No dobra, trzech.
Ale dupa.
Problem w tym, że jak oni mają niski level, to oni się strasznie szybko respią.
Muszę się leczyć.
Czekaj, tylko się wyleczę i też mam pająka. Jeszcze mam atak speeda większego.
Pacie, pacia. A ja nie mam pająka.
No i daje ci jeszcze to cooldown reduction, nie?
Gdzie jest mój pająk?
Dobra, wbijam.
My nie mamy pająka.
Gdzie jest mój pająk? Gdzie jest mój pająk?
Julek zabił, coś nowego.
Weź, to już jest nudne. Dlaczego wziąłeś mastera?
Dobra, kończ to.
Ok.
Tak, Julek kończy grę. Poczekaj, chcę być na końcu.
Ja też chcę być na ekranie końcowym.
Szybko, szybko,
No
No nie
szybko.
kurde.
zdążę, no mistrzu.
No nie.
Ale ty Dawid jest na końcu!
Ho, ho, ho.
Jest.
Aaaa.
<laughs> Jestem.
Dobra, to pożegnajmy się.
W takim razie ja się żegnam, byłem z wami ja, Dawid. Julek, pożegnaj się.
Bye bye.
Ja się żegnam, bo ja jestem Kamil i ja się żegnam, mówię cześć, do widzenia, a wszystkim smacznego.